Witam wszystkich serdecznie dzisiaj wieczorem, a dzisiaj wieczorem krótki, ale dość ciekawy filmik, ponieważ zobaczycie sami. Zmienniaki plamiste oraz mieczyki Hellera w Polsce. To nie jest żadne kłamstwo, tylko to jest czysta prawda. Jak one się w tej Polsce znalazły? A konkretniej w Warszawie, w stawach na Polu Mokotowskim. No to jest dość dziwne, ale prawdziwe. Najpierw o samych platkach oraz platkach papuzich, też Pseudoxenophrorus evelynae. Są to ryby z Meksyku, ale zostały importowane do wielu innych krajów, również do Europy. Ale z tym importem to jest tak, że mogły zostać też wypuszczone przez akwarystów. I właśnie przypadek w tej Warszawie to jest wypuszczenie przez akwarystów. Oczywiście gatunki egzotyczne, no nie wolno wypuszczać ich, ponieważ one mogą się zadomowić, a jak będą tam jeszcze jakieś inne, na przykład jesiotry krytycznie zagrożone wyginięciem, to to już będzie makabra. Także lepiej się pilnujcie, jeśli w danym jeziorze będzie, za-, będzie jakaś zagrożona ryba. Nawet płoć, nie wolno wypuszczać ich do rzek albo większych jezior. Można tylko do sadzawek, ale w swoim własnym ogrodzie. Wymagają one temperatury dość niskiej. Dzikie platki, platki papuzie są zielono-oliwkowe z żółtawymi barwami, odcieniami, przepraszam. A także są bardziej ruchliwe. Oczywiście w tym zbiorniku nie ma platek, ale można zaobserwować w moim zbiorniku gatunek też z tego samego rodzaju, czyli mieczyka Hellera, o którym był film, a nawet omówienie wszys-, praktycznie wszystkich gatunków mieczyka Hellera. Polecam obejrzeć ten film. Link w karcie. Oczywiście lepiej pod koniec. Także tak. Też platki papuzie od platek dość trudno odróżnić, jednak akwariowe platki papuzie, czyli zmienniaki wielobarwne, mają odmianę z długimi, jak żag-, z długą jak żagiel płetwą grzbietową i to je tylko to wyróżnia.
Ryby te mają coś w rodzaju gonopodium, co jest widoczne u samic. Plamkę ciążową u samic w ciąży. Oczywiście miał być to krótki film, ale się rozgadałem. Dobrze. Także wniosek z tego krótkiego filmu jest jeden. Pamiętajcie, żebyście nie wypuszczali ryb egzotycznych, jak skalary albo, co gorsza, tilapie, gambuzje, do naturalnego środowiska, ponieważ mogą się przyczynić do wyginięcia wielu gatunków ryb, jak na przykład jesiotra zachodniego. Pilnujcie się i uważajcie. To wszystko. Plemookie Królestwo.